W piłce są pewne tendencje, ale jest również ich uzasadnienie.
Voi ricordate due anni fa
Dwa sezony temu Chelsea wygrała Ligę Mistrzów. W półfinale dwukrotnie pokonała Barcelonę, a obrońcy Londyńczyków świetnie wyłączyli z gry Messiego.
due volte.
Argentyńczykowi można ograniczyć czas i przestrzeń albo kryjąc go indywidualnie, tak jak grał na przykład Gentile przeciwko Maradonie, albo poprzez grę strefową. Jeżeli linie obrony i pomocy są blisko siebie, Messi musi pracować bliżej tych linii, szukać miejsca do gry.
Se io ho due reparti,
Jestem obrońcą. Kolega, który jest przede mną, stwarza strefę cienia. Ja nie mogę przebywać w tym cieniu. To dla mnie sygnał, że muszę się przesunąć bardziej w lewo albo w prawo. Jeżeli piłka jest skierowana do Messiego, to w tym momencie on jest już zdublowany, ma przy sobie dwóch zawodników. Trener Chelsea, Roberto Di Matteo, zastosował takie catenaccio. Nazwałbym je strefowym. Catenaccio strefowe. Pamiętajmy, że strefa jest fazą gry, gry bez piłki. Jeżeli damy krycie indywidualne Messiemu, to może czegoś zabraknąć. Ale nie ma jednego idealnego rozwiązania. W zależności od tego, jakich mam piłkarzy, co oni potrafią, muszę podjąć decyzję o wyborze taktyki gry.
Una lotta
We Włoszech obecnie trwa walka ideologiczna między grą trzema obrońcami, choć w zależności od sytuacji na boisku może to być aż pięciu obrońców, a grą czwórką. Najlepsze drużyny, Juventus, Napoli, Inter czy Udinese grają trzema, inni grają czterema obrońcami. Ktoś mnie zapytał, ale trenerze, kto na świecie gra trzema obrońcami? Nikt. Może gdzieś w Ameryce Południowej, ale wielkie piłkarskie kluby europejskie nie grają takim systemem. Co to znaczy? To znaczy, że szkoła trenerów, taka jak Polska w Białej Podlaskiej, ma dać nam broń, wiedzę, a my możemy sobie ją później wykorzystać tak, jak chcemy. Nie muszę koniecznie iść za modą. Czasami, gdy idziesz za modą, twoje myślenie staje się przestarzałe, bo musisz czerpać wiedzę i ją wykorzystać w jak najlepszy, często innowacyjny sposób.
Io non vedo
Dlaczego krycie indywidualne ma być przestarzałe? Pozycja libero istnieje przecież i dzisiaj. Różnica między tym, kiedy graliśmy ja i prezes Boniek, a teraźniejszością jest taka, że libero zawsze był w stałym miejscu i nie było problemu przestrzeni za plecami kolegów. Libero krył zawodnika, ten zawodnik gdzieś wychodził, ale libero zostawał, zabezpieczał określone miejsce.
Io non devo seguire
A w obronie strefowej jeden pilnuje zawodnika, a drugi asekuruje. Kto asekuruje? Libero. On osłania wyznaczoną przestrzeń. I wtedy był libero i obecnie jest libero.
individuale era
Krycie strefowe nie oznacza braku krycia indywidualnego. Gra strefą oznacza, że jestem odpowiedzialny za wyznaczoną przez trenera przestrzeń. Jaka jest ta strefa? Między mną a kolegami z jednej strony, z drugiej strony, jak i z przodu. Nie muszę patrzeć na zawodnika, który jest jeszcze przed piłkarzem przede mną. Niech kto inny się martwi tamtą strefą. Ja jestem odpowiedzialny za swoją i na nią muszę zwrócić uwagę. To oznacza, że przy grze obronnej muszę się poruszać w tej strefie i to ja decyduję, kiedy asekurować, a kiedy pilnować konkretnego zawodnika.
Krycie strefowe nie oznacza braku krycia indywidualnego. Gra strefą oznacza, że jestem odpowiedzialny za wyznaczoną przez trenera przestrzeń.
Difendere la zona vuol dire che io sono responsabile della zona che mi ha dato l'allenatore. Zona di campo qual è?
Jaka jest ta strefa? Między mną a kolegami z jednej strony, z drugiej strony, jak i z przodu.
Dove sono i segnali sul campo? Palla porta Qual è la mia zona di campo?
Nie muszę patrzeć na zawodnika, który jest jeszcze przed piłkarzem przede mną.
La mia zona di campo è quella che era fra me dall'altra parte e fra me e dall'altra parte e fra me e il mio compagno davanti.
Niech kto inny się martwi tamtą strefą. Ja jestem odpowiedzialny za swoją i na nią muszę zwrócić uwagę.
Questa è la mia zona. Non guardare oltre.
To oznacza, że przy grze obronnej muszę się poruszać w tej strefie i to ja decyduję, kiedy asekurować, a kiedy pilnować konkretnego zawodnika.
Io non devo guardare la zona se l'ha segnata il mio compagno oltre la signora, lì sono fatti suoi. Se lei che quindi guardare.
Kiedy mówię, że muszę pilnować zawodnika, to zachowuję się według tych samych zasad i reguł jak za czasów początku futbolu, czy kiedy ja grałem w piłkę.
Quindi questo è uno spazio, una percezione. Vuol dire che io mi muovo in questa zona, ma sono io che decido quando marcare e quando coprire.
Co oznacza krycie indywidualne? Oznacza to, że trzeba patrzeć na przeciwnika przy piłce i mieć na uwadze, gdzie jest bramka.
Donativo, eh,
Muszę być między bramką a przeciwnikiem i patrzeć, gdzie jest piłka.
marcare, quando io dicevo che sono costretto a marcare, vuol se le stesse norme, le stesse regole, le stesse cose di quando giocavo io, che ero ai tempi di Garibaldi, della prima guerra mondiale.
Jedyny wyjątek jest w polu karnym. Jeżeli przeciwnik wejdzie przy linii końcowej, to nie powinienem iść do gry jeden na jednego bez asekuracji, ponieważ jeśli mnie przejdzie, to będzie w znacznie lepszej sytuacji. Muszę pilnować określonej strefy, aby przeciwnik nie wycofał piłki do zawodnika będącego na lepszej pozycji.
Cioè, cosa vuol dire marcare un uomo? Vuol dire essere traversale porta e avere contemporanea visione di avversario e palla.
Wówczas możemy mówić o grze strefowej, choć gramy jeden na jednego. Jeżeli kryłem kiedyś indywidualnie Bońka, to moja pozycja na boisku zależała od niego. Dziś dzielimy się tym kryciem indywidualnym.
Marcare vuol dire essere traversale e porta e poi riguarda la palla sotto.
Jeżeli Boniek pobiegnie tam, to ja nie biegnę za nim, bo to już koniec mojej strefy.
Ma marcare si marca anche a zona.
Przejmuje go inny zawodnik z mojej drużyny. To jest korzyść z gry strefowej.
Una volta, se io marcavo Boniek a uomo individuale e Boniek girava per il campo,
Warto spojrzeć na to, ile goli pada w sytuacjach dośrodkowania, kiedy w polu karnym jest dwóch obrońców i jeden napastnik.
la mia posizione in campo dipendeva da lui.
Jest strzał głową i pytanie, kto miał kryć napastnika?
Lui correva, io andavo dietro.
Ale przecież powiedzieliśmy, że zadaniem obrońców jest krycie i asekuracja.
Oggi ci organizziamo.
To stwarza często problemy przy piłce zagranej z daleka.
Se Boniek si muove, va là, io lo accompagno fino alla signora. Questo fare, dovete fare e dovrete fare mille volte, perché con una zona tutti sono abituati a stare sotto la linea di palla.
Jest to ta praca, którą trenerzy muszą powtarzać na zajęciach po tysiąc razy. Przy grze strefowej niemal wszyscy są za linią piłki. Jeżeli jest zagrana z daleka, to wszyscy przesuwają się za nią.
Se la palla va sul fondo, tutti sono andati sotto la linea di palla e non sulla linea di porta.
Jeżeli napastnik robi ruch zwodny, to się uwolni. Wystarczy dobre dośrodkowanie.
Se l'attaccante segue la linea, fa un contro,
I to będzie nasza wina, nas trenerów, a nie piłkarzy, bo nie ustaliliśmy lub nie wytrenowaliśmy z zawodnikami detali dyscypliny taktycznej.
siamo due contro uno, tre contro uno, prendiamo gol.